Dzieci i polna myszka. Czas wakacji dobiegał końca. Dzieci korzystały z wolnego czasu, biegając po okolicy i wokół stodoły. Dni były jeszcze długie, dlatego mogły biegać kilkanaście godzin, a i tak nie były zmęczone, bo przecież były dziećmi. Matka wiedziała, że jak się porządnie wybiegają, to nie będzie musiała im czytać bajek na dobranoc, a czas zdobyty poświęci na przygotowanie kanapek dla ich ojca, bo rano wyręb, jak co dzień. Po skrojeniu 5 bochenków sama zasypiała na stojąco. Po wieczornych kulinarnych zabiegach w kuchni, kiedy nastał ranek, zbierała z podłogi zrzyny, kłody, klocki, papierówkę i inne odpady drzewne pozostawione przez jej męża wczoraj po powrocie z lasu. Później sprzątała pozostałe pomieszczenia, opróżniając je z niezliczonych elementów przyniesionych przez pozostałych użytkowników domu, a potem zajmowała się słaniem łóżek, myciem podłóg, łazienki z toaletą i ścian obok toalety, o desce klozetowej nie wspominając. Jak skończyła, mogła spokojnie zająć się obieraniem ziemniaków na obiad. To, czego nie udało jej się sprzątnąć, zwłaszcza z podłogi w kuchni, a mowa to o malutkich okruszkach i tego typu pozostałościach, umiejętnie i z wytrwałością było niepostrzeżenie transportowane na zewnątrz przez polne gryzonie. A to właśnie, czego nie widzą dorośli, zawsze mogą zobaczyć dzieci. I tak też się stało. Dzieci spragnione wróciły do domu, aby napić się kompotu, który matka gotowała codziennie dla nich i dla ojca i pozostawiała go we wiadrze przed domem razem z chochlą i metalowymi poobijanymi kubkami zawieszonymi na wbitym patyku. Specjalnie tam, aby dzieci nie kręciły się w trakcie sprzątania i gotowania. Pijąc kompot, dostrzegły małą polną myszkę targającą w pyszczku kawałek skórki od chleba, która to właśnie wybiegła z kuchni. Z kompotem w ustach i całkowitym bezruchu patrzyły, jak polna myszka zamiast na pole szybko pobiegła do wygryzionej przez prawdopodobnie większego od siebie osobnika dziurce ściany bocznej domku narzędziowego. Dzieci miały nieopisaną radość, kiedy mogły tak beztrosko obserwować, jak to małe stworzenie w tą i z powrotem niestrudzenie wędruje, nosząc pokarm dla swojej równie małej rodzinki. Pomyślały, że to tak jak u nich w domu i czym prędzej postanowiły pokazać to swojej matce. Mamo, mamo, myszka! Zawołały. Matka, kiedy tylko dostrzegła mysz w kuchni, wrzasnęła z przerażenia i machając rękami wybiegła przed dom, nadal wrzeszcząc. Ojciec wracał właśnie z lasu i zobaczył żonę machającą rękami, ale jeszcze nie słyszał jej krzyków, bo był za daleko. Po chwili już słyszał, bo dzieci wystraszyły się krzyczącej matki i również wrzeszczały i piszczały ze strachu.
Co się stało? Zawołał. Mysz, mysz! Krzyczała matka. Gdzie, gdzie? Zawołał ojciec. Tam pobiegła, wskazały paluszkami ścianę boczną domku narzędziowego przerażone dzieci. E, tam jedna mysz. Zrób coś z tym natychmiast, zawołała matka. Ojciec podszedł do deski z dziurką i zajrzał do środka. A! Zawołał, widząc wnętrze nieużywanej części domku i to, co je wypełniało. Dzieci do domu! Zawołał ponownie. Matce nie musiał tego mówić, ponieważ od 23 sekund siedziała w zamkniętej, na szczęście umytej już toalecie. Zdecydowanym ruchem ramienia oderwał całą deskę ze ścianki domku i zarzucił siatkę do wnętrza. Przez następne kilka dni w domu była potrawka z norników i susłów, a bobry, nutrie i kapibary ozdobiły kolekcję wypchanych już wcześniej piżmaków, myszoskoczków i kretoszczurów na półce w pokoju ojca.